Witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z serii Stalker Zew Prypeci. Jesteśmy teraz właśnie tam, jak mówiłem, tutaj wyzbierałem e, wszelkiego rodzaju sek- e, schowki, jeszcze znalazłem jakiś sekretny schowek. Możemy sobie, e, za, e, zapomniałem o tym dodać, że możemy właśnie przesunąć tak na dane miejsce i możemy właśnie mieć te sk- tam, gdzie są skanery, e, blask księżyca na przykład tu jest, albo tutaj nie ma żadnych artefaktów, możemy sobie tak patrzeć, nie musimy chodzić do naukowców, żeby nam mówili. E, tak więc to jest bardzo fajna sprawa, em, jeżeli nie chce wam się po prostu latać z tym wszystkim. Kopacz i tutaj nie wykryły artefaktów, ale na pewno ten blask księżyca jest bardzo fajnym artefaktem, którego sobie zdobędę. Dobra, e, tak czy siak, jesteśmy właśnie tutaj, w tym miejscu. No tak więc e, rozpoczynamy <laughs> odcinek właśnie od wykonania tej, tej części misji. Musimy się tutaj dostać do środeczka. Tutaj chyba pamiętam jeszcze były jakieś, mogłyby być artefakty. A może wypiję sobie po wódeczce. Hulp. Ugh. <laughs> Śmieszna beka. Beka z typa. Mm, możliwe, że w tym busiku jeszcze coś było. Albo i nie. Gdzieś pamiętam, że tutaj było. Jak już nie pamiętam gdzie. <laughs> O, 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 znalazłem. Okej, znalazłem cały... Ten tutaj był spas, o dziwo. <laughs> Fajnie. Spoko, dostaliśmy trochę naboi, to się zawsze przyda. No i ten spas, niech se będzie. Chociaż zagraca mi tylko miejsce. Rozładuj mi to. Fu, nie macie. Dobra. Aż zjem se kiełbasę z wrażenia. E, tutaj musimy poszukać specyficznego rodzaju dokumentu e, odnośnie informacji na temat tunelu Prypeć jeden, właśnie. E, są bardzo istotne. Po to właśnie też zbieraliśmy pobocznie i dokumenty na temat tam tego, jak ten tunel został zagrodzony gazem i takie te inne pierdoły. No i po prostu musimy tutaj to zeksplorować. Au. Już mnie podpaliło. Dobra. F jeden wciśnięte. O, o, o. Coś podniosłem? Nie zauważyłem nawet co, powiem szczerze. Ale coś mi się tu zaświeciło. O. Plan tuneli. Świetnie. To jest to.
Схема путепровода Припять-один.
Schemat tunelu Prypeć jeden.
Вот и доказательство.
Dowód na to, że istnieje podziemna droga do Prypeci.
Подземный путь в Припять существует.
No właśnie. Zawsze musi być do innego miasta podziemne przejście w razie wojny czy czegoś. Norma normalna. <laughs> E, tutaj coś jest może... Uuu, butelka sokołowa. A może i nie? Dziwnie tak tekstura się nałożyła. O, patrzcie jak się... Ha! Jak śmiesznie. Widzicie te takie rucha- ruszajki? Jak włączycie H D, to na pewno zobaczycie. <laughs> Się tak śmiesznie migocze. Dobra, no to jest wszystko. Pamiętam, tutaj jakiś atak może na nas być wykonany ze strony niedobrych ludziów, czy tam może mutanty to wtedy były. Nie pamiętam, co dokładnie mnie wtedy tu zaatakowało. Troszeczkę, no jednak dawno grałem. <laughs> Mhm, mhm. I like it. O, w dzień jak ładnie to wszystko wygląda. Znaczy dalej beznadziejnie, ale odrobinę ładniej. Mhm. Dobra, to chyba nic nam nie zostaje niż e, wrócić się tutaj do, Jan e, do Janowa. Porozmawiać z technikiem na temat tuneli. Zobaczę, wyjdę tak tylko tutaj stąd, żeby zobaczyć. O, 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 o. Tu jeszcze chyba był, e, był schowek. Nope. Tutaj go nie było. Aczkolwiek mógłby być. Fajne miejsce by było na schowek. O, pieszkę. Popieszkę. Tutaj te psy cały czas się spamują. Szkoda, że ta... Ja naprawdę żałuję, że w tej grze nie ma takich mas, dosłownie mutantów, z którymi musimy walczyć. Bo ta gra, no jak widzicie, jest strasznie taka powolna. Mnie, ja, mnie, nie to, żeby była zła, ale chciałbym naprawdę takie pompy mieć, gdzie naprawdę walczymy masakrycznie, jak przy ostatniej walce w tej grze, kiedy helikopter ląduje. No, osoby, które grały, będą wiedziały, o jaki moment chodzi. To wtedy jak nas tam wszyscy coś strzelali ze wszystkich stron, to było fajne naprawdę. Ja takich właśnie momentów oczekuję od gry cały czas. Dobra, widzę, że tu nic nie ma, tak więc... O, strzelają się tam jacyś ziomy. Ehm, tak więc ja po prostu przyspieszę to do momentu, jak tam dojdę do Janowa. Tak więc przyspieszenie.
Okej, jestem już przy Janowie. E, <laughs> zajebiście zesnajpiłem tamtego zombiaka właśnie z karabinu. Ale to jak już jest celność niesamowita, to wiadomo, że ma się skilla. Dobra, e, posprzedajmy tutaj masę rzeczy. Na pewno ten blask księżyca sprzedamy, no bo to jest taki tam artefakcik, a ja go zdobyłem po to, żeby mieć zaliczonego go jako taki, no, artefakt do achievementu, no nie? Bo achievement jest taki, że znajdź ileś tam tych artefaktów wszystkiego. I skoczymy jeszcze sobie do medyka.
Wpadnij kiedyś, to fajna okolica.
Wiem, że to fajna okolica, więc nie wiem, jak mogę wpaść tu kiedyś, jeżeli, jeżeli tutaj jestem.
Kolego?
Opieka medyczna dalej, dziękuję. Eee... I tak, posprzedajmy ci to, bo nie wiem, po co ja to nosiłem. Tam ze schowkami to zostało. No to tak ze trzy, ze trzy, ze trzy. Eee, tego w ogóle nie potrzebuję, tak jeden mogę tylko tego mieć. Tego pięć, tego tak. No i mnie się wydaje... O, to jest amunicja jeszcze do sprzedania. Jaka? A, ta moja.
Uważaj na siebie.
<laughs> Dobra, o, w ogóle sobie uzupełnimy ją tak do trzystu czegoś.
В общем, выкладывай.
Every day I'm shuffling.
Wprawdzie cudowne. <laughs> Kurwa, co za ziomy, naprawdę. Czasami mnie aż łeb boli od tego, co ja tu widzę. A no, zapakowali tą amunicją. Okej, trzysta sześćdziesiąt sześć powinno być taką w miarę spoko liczbą. Yy, nie używam w ogóle tej amunicji, wolę tą taką rozpryskową, ponieważ z tej muszę jednak celować z shotguna, a shotgun to nie jest broń do celowania, to jest broń do napieprzania. Eee, jeszcze tego detektora nie, nie, ten, nie zrobiłem, ale już go wywalę. To jest tylko taka odrobina hajsu. Dobra. Eee, plany. Mam dla ciebie plany.
Co tam?
Znalazłem dokumenty, opisują drogę do Prypeci. Popatrzmy. Tak, tak, tak. Krótko mówiąc, pod Prypecią biegnie tunel o nazwie Prypeć jeden, którego jeden z odcinek kończy się z śluzą części transportowej fabryki Jupiter. Jupiter. Niesamowite. Sądząc z tych notatek, został szczelnie zamknięty i wypełniony gazem. Oprócz tego odcięto zasilenie. Mógłbym spróbować uruchomić generator i otworzyć śluzę. Tylko, tyle, że... Tyle, że nie przejdę przez Jupiter bez zabezpieczenia, a tobie nie radzę myśleć o zejściu pod ziemię w pojedynkę. Potrzebujesz przynajmniej paru ludzi. Wszystkim będą e, potrzebne kombinezony z aparatami tlenowymi o zamkniętym obiegu, bo inaczej nie wytrzymacie tam minuty. Słuchaj, nie, nie wierz, e, na wieży niedaleko stąd mieszka Zulus. Spróbuj z nim porozmawiać. Jeśli się dogadacie, powie ci, jak, zabra-, e, jak zebrać oddział. Super! <laughs> Ogólnie Zulus to jeszcze większy pijaczyna niż Kardan, tak więc się <laughs> nie będzie problemu się dogadać.
E, Okej, i jeszcze snajpę. Wszystko tak się poulepsza, a co? No, tu jest jakiś dokument. Notatka Sokołowa. Stara kartka z harmonogramem zmian warty. E? A komuś mogę to oddać? Nie. Tak czy siak, właśnie zdobywa e, tamte wszystkie dokumenty odnośnie, że ślu...
Nara.
Dudę. E, że te, te śluza została wypełniona gazem i te sprawy to właśnie były potrzebne, bo inaczej bym nie
А,
Hej, co tam?
wykonał tego zadania. Nie, tutaj? Okej.
легкой
Trzymaj się.
Mm, dobra, idziemy do właśnie tego, jakkolwiek się ten koleś nazywał, zapominam ciągle jego imienia. On mieszka w tej tutaj dziupli. Z dziupla smoka. Yeah! <laughs> Ale zajebiste pomieszczenie. Nie wiem, czy to jest młyn, czy cokolwiek to jest. Ale chcę taki dom. Będę jak taka baba Jaga. W, me, wersja gender. <laughs> Lol. Nie wiem, <laughs> co ja gadam. Dobra. E, to jest Zulus. Już sobie
С чем
Co
przypomniałem jego imię.
пожалуешь?
jest?
Cześć.
Слушаю тебя.
Zabrałem ci wódkę. Cześć, mam do ciebie ważną sprawę. Super, najpierw się napijmy, <laughs> żebyśmy mogli przetrakto- potraktować tą ważną sprawę z należytą powagą. Dobrze, napijmy się. <gasps> O matko. W ogóle dywan masz za sobą jak u mnie babcia. <laughs> Prawie identyczny. Wygląda jak taki koleś z mojej klasy, ale... No w sumie... Zamierzam wyruszyć do Prypeci tunelem, który przechodzi pod fabryką Jupiter. Azol może otworzyć wejście. Hmm, wyprawa tunelem do Prypeci. Ciekawy pomysł, trzeba go <laughs> opić do dna. Ja nie mogę. Chcę teraz emisję. E, e, dobrze wchodzi. Mam nadzieję, że nie zamierzasz ruszyć ta na taką misję sam. Nie, tak sądzę, się nie da. Pójdę z tobą. Potrzebny będzie jeszcze ktoś. Na każdej wyprawie zawsze przyda się parę godnych zaufania osób. Eee, dałbym radę sam na zatonie bez niczej. Tutaj pełno mentów. Na zatonie spotkałem handlarza. Okazało się, że jest z powinności. <laughs> A. Dobra, Azot poradził mi, żebym zebrał oddział. Tak, to dobry pomysł. Napijmy się za powodzenie misji. Twoje zdrowie! <laughs> O matko, powinien też sobie rum wyciągnąć z mojego barku, i, <laughs> ale... Nie za ładne by to, nie za ładne by to było na nagraniu, jeżeli ja bym pił, a wy nie.
Uff, wchodzi jak woda, co? Oddział to dobry pomysł. Potrzebujemy co najmniej trzech ludzi. Myślisz o kimś konkretnym? Eee, znacznie nie. Nie, no, no na pewno nie. Eee, na przywitanie wali do ciebie z drugi. Jakiś czas temu spotkałem w Janowie Wano. Eee, nie mógł spłacić długu bandytom, pomogłem biedakowi. W bunkrze naukowców jest żołnierz, nie ma nic do roboty, może się zgodzi. Tak, wojskowy może się przydać. Wypij mi za to, żeby się zgodził. <laughs> O matko. Ja, ja... <laughs> To jest dosłownie drinking game. Jakiś czas temu spotkałem w Janowie Wano. Nie mógł e, spłacić długo bandytom, pomogłem biedakowi. W porządku, na pewno będzie z nim weselej. Poza tym może dźwigać zapasy z Zawano. <laughs> O matko. Pamiętam, że chyba trzy osoby można mieć tak dodatkowo. Nie, on jest trzeci. To chyba wszystkie to są. Znajdę kogoś, będziemy też potrzebować kombinezonu z aparatami tlenowymi o zamkniętym obiegu. Tak, bezpieczeństwo przede wszystkim. Jeśli o to chodzi, nie przejmuj się, bo mój kombinezon się nada, ale dla innych będziemy musieli poszukać. Nie będzie łatwo, bo takie kombinezony to rzadko jest za, za udane poszukiwania. Zdrowie! <laughs> Na zdrowie! W ogóle na zdrowie jest e, powiedzeniem e, do picia w każdym kraju, o dziwo. Tak więc fajna ciekawość. E, to by było z grubsza tyle. Najważniejsze, żebyśmy się nie zgubili pod ziemią. Nie bój się, mam plany. <laughs> Super, napijmy się jeszcze za powodzenie misji. Zdrowie! Ciekawe, czy, yy, czy odlecę, bo pamiętam ostatnim razem odleciałem, kiedy właśnie tak gadałem. O! <laughs> Wyszło. <laughs> Za, za ciężką pracę. <laughs> W zonie nastąpiła misja, no oczywiście. <laughs>
Dobra, stoi.
Значит, уговор.
Pójdziemy razem.
Идем вместе.
Przysyłaj napotkanych bojowników do mnie.
Найдешь бойцов, присылай ко мне, буду делать из них команду.
Zrobię z nich drużynę. Gdy wszystko będzie gotowe, daj znać.
Когда все будет на мази, дашь.
Zabierzemy Azota i ruszymy do Jupitera.
Забираем Азота и вперед на Юпитер.
Super. Dobra, to teraz jest bardzo łatwa sprawa. Musimy kupić sobie właśnie taki kombinezon tlenowy, żebyśmy byli w stanie, no, oddychać właśnie w tym gazie. Dziwnie, śmiesznie to brzmi, oddychać w gazie. Dobra, pierwsze co zrobimy, to na pewno pójdziemy sobie tutaj do tego bunkra, bo tam jest ten żołnierz, którego musimy zgarnąć. On jest najbliżej, tak więc tak z odległych osób. Z tego co pamiętam, że jak weźmie się Noego, to on zacznie jakieś shity odwalać, czy coś takiego. Znaczy, coś takiego słyszałem właśnie. Że on jakieś ostre, ostre, srogie grzyby zaczyna odwalać właśnie w tym miejscu, ale wiecie, Noe to jest jakiś stary pustelnik, który ma zmutowanego psa jako towarzyszkę. Bo to jest Lassie.
<laughs> Więc no, nie wiem, czy to jest taka osoba godna zaufania, <laughs> powiem szczerze. Cześć, ziomy. A? <laughs> Domyślam się, że nie. Dobra. Ogólnie osoby, którym pomogliśmy, z nami pójdą, oprócz tego kolesia, którego uwolniliśmy z niewoli od bandytów.
Ну?
Znalazłem twoje zapiski w kompleksie. O! To jemu mieliśmy, notatka, notatka Sokołowa. Słuchaj, a nieważne, i tak na pewno nie, nie, nikt z naszych nie pojawi się w tym miejscu. Jeśli zauważysz tu jakiś żołnierz, daj mi znać. Dobra? Z góry wielkie dzięki. Zbieram oddział, z którym wybiorę się na, do Prypeci. Do Prypeci? A wiesz, że chyba tak? Może ktoś z naszych po, e, przeżył i zdołam e, tam dotrzeć. W Prypeci, e, w Prypeci jest punkt ewak-, ewakuacyjny, więc właściwie to tam powinienem iść. Samemu mi się nie uda, ale z twoim oddziałem mogę spróbować. E, żeby dotrzeć, potrzebujesz aparatu tlenowego. E, cóż, w takim razie musi być twardy jak skała, taki, e, jakie mają naukowcy, ale nie będzie łatwo namówić Hermana, żeby dał mi kombinezon. Mam przeczucie, że wolałby, żebym poszedł z gołym <laughs> tyłkiem do, e, do krańca zony, a nie zajmował cenne miejsce w ich bunkrze. Możesz spytać o, e, Ozior, Ozjorskiego. Nie wiem, czy Ozjorskiego, czy Oziorskiego. Ozjorskie. E, jest trochę mniejszy i być może zgodzi się wydać kombinezon. Dobra.
Здоров.
To jest Ozjorskie.
Здравствуйте. Всегда рад
Witam.
E, mógłbym w jakiś sposób dostać jeden z waszych kombinezonów? To niezgodne z przepisami. Musimy rozliczyć się z każdej sztuki wyposażenia. Z drugiej strony, znając Hermana, pewnie zamówił więcej niż potrzebujemy. Myślę, że w pewnych okolicznościach dał, dałoby się go przekonać, by się z jednym rozstał. Czego potrzeba, by się rozmawiał? Niedawno na skraju kam-, e, kamieniołomów pojawił się obszar anomalii wypełniony nieznaną dotąd rośliną. O! Właśnie, skraj anomalii. I musimy znaleźć tą roślinę. Dobra. Bardzo, bardzo fajna misyjka. Jest szesnaście minut. E? Nie, co ty, nie będę ci oddawać. Nie będę z nim nawet gadać, bo on się po prostu nie zgodzi.
No dobrze, podejdź. Czym mogę służyć?
Powie, że nie, spierdolej. I <laughs> to będzie wszystko. Cała konkretna rozmowa. Dobra, to my idziemy skombinować tą roślinkę, e, która jest tutaj. Tak więc w tym momencie przyspieszenie. Okej, jestem już tutaj na miejscu. E, tak więc musimy się... Z... O Jezu, ile tych anomalii jest! Jest ich więcej! Kurde, blaszka. Gdzie ta roślina? Gdzie ten badyl? O, o, jest, dobra. E... Okej.
Pamiętam, że coś było nie tak z tym. Roślina z zagajnika, który został częściowo przekształcony w wyniku działania anomalii. Zagajnik agresywnie zareagował na wtargnięcie, ale sama roślina nie wydaje się być niebezpieczna. Patrzcie, ile tych anomalii tutaj jest. Tych kwasowych. To jest jakiś koszmar dosłownie. Dobra. E, przyspieszenie do bunkra. Orzesz w pytę. Chimera! Chimera! O kurde, chimera. Ja nie mogę. Tak, bo one teraz łażą tutaj. Niby chimery są tylko dwie w całej grze, ale tutaj teraz fajna sprawa, że właśnie one tu łażą. Zajebę cię, dziadzie. Chodź, na drzewie nie jesteś taka mądra. No chodź. Najlepsza metoda, stać obok drzewa. Nie jest w stanie ogarnąć, co się dzieje. Jezu, gdzie to lata? Przestań żreć te grzyby! Pi! Nic nie mówię. Dobra, nie żyję. Dobra. No, powiedzmy, że jakoś to wyszło. E, tak więc zanieśmy Hermanowi tą roślinę. E, Ozjorskiemu.
Witam.
Dobra. E, ziomek.
Здравствуйте.
E, proszę,
Witam, miło
Всегда рад видеть нового человека в
przyniosłem roślinę.
widzieć w bunkrze nową twarz.
нашем
Doskonale, jestem tak szczęśliwy, że chcę ci dosłownie dać buziaka, ale nie myśl o mnie czegoś złego. Da, e, w zamian możesz też dostać kombinezon. Kombinezon dostałem, daję temu ziomalowi.
Чего тебе?
E, rozmawiałem o to kombinezon. Dobra, gdzie? E, tam niedaleko u Zulusa. Chodźmy do Zulusa. Chodźmy. I możemy od razu przy Zulusie się spotkać.
С чем пожаловал?
Co jest?
Слушаю тебя.
Dobra. Do Sokołów, drugi pilot. Eee, hmm. Co sądzisz, że taki nic, nic interesującego. Dobra, dobra. No to na razie, do zobaczenia w kolejnym odcinku. Na razie, pa.
Da-da. La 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 la. I'm the lyrical gangster. Hey! La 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 la. I'm the lyrical gangster.